Cześć, witam Was dzisiaj w kolejnym odcinku, dzisiaj w świątecznym klimacie, ale jak mogłoby być inaczej w grudniu? Opowiem Wam o prezentach dla niej, dla niego, dla dzieci, dla mamy, dla taty. Tematyka prezentownika, której sponsorem jest marka Ochnik. Zapraszam Was serdecznie do oglądania, jeśli taka tematyka Was interesuje. Koniecznie zróbcie sobie kawę, herbatę albo jakieś ciepłe kakao i zaczynamy. Na wstępie jeszcze powiem, że jeśli ktoś z mojej rodziny zabłądził i trafił tutaj do tego filmu, a wiem, że część z Was ogląda, to proszę teraz wyłączyć ten film, bo nie chcę Wam zepsuć niespodzianki, a Wy oglądajcie dalej. Z racji tego, że większość osób oglądających mój kanał stanowicie Wy kobietki, to zacznę od Was, czyli pomogę Wam z pomysłami na prezent dla mężczyzn. Później zajmę się mężczyznami, więc wiem, że Wy też oglądacie, także o Was nie zapomniałam. I będą też pomysły na prezenty dla dzieciaczków. Nie wiem, czy Wy też macie taki problem z doborem prezentów dla mężczyzn. Ja mam i nigdy nie wiem, co mam kupić. Ale są takie sztandary, które zawsze się sprawdzą. I tutaj Wam troszeczkę podpowiem. Na przykład fajnym prezentem zawsze trafionym i sprawdzonym są dobre perfumy. I tutaj pokażę Wam, ponieważ na przykład ten zapach ma bardzo ładne opakowanie i myślę, że nawet jeśli zapach gdzieś tam nie będzie do końca trafiony, to każdy mężczyzna ucieszy się, jeśli dostanie perfum w takim ładnym opakowaniu. Będzie ładnie wyglądał gdzieś tam na półeczce, także to też zwraca uwagę i cieszy oko. Tutaj mam taki bardzo fajny męski zapach w takim klasycznym opakowaniu, zależy co wasi panowie lubią, ale zapach myślę, że zawsze jest dobrym pomysłem. Alkoholu Wam tutaj nie pokażę, bo zablokowaliby mi film, ale to też jest fajny pomysł na prezent, jeśli wiecie, że ktoś lubi jakiś dobry alkohol, dobre whisky, dobre wino, ale pokażę Wam, jak na przykład można zestawić taki prezent. Jak kupujecie alkohol i załóżmy macie fana whisky w swojej rodzinie, to dokupcie mu taką książkę. Tą książkę kupiłam w Empiku i to jest książka Leksykon Smakosza, wydanie piąte. I to jest książka poświęcona whisky. Mój mąż, jeśli pije alkohol, to właśnie głównie whisky. To jest moim zdaniem bardzo fajny prezent dla takiej osoby. Tutaj widzicie, możecie sobie poczytać o różnych rodzajach whisky, jak są pozyskiwane. Możecie też na przykład poszukać, może gdzieś jest jakaś degustacja whisky, można kupić bilet wstępu. Mężczyźni lubią takie rzeczy i myślę, że byliby zadowoleni z takiego prezentu. Ja tutaj właśnie kupiłabym dobre whisky, dołączyła do tego książkę, perfum i naprawdę myślę, że każdy mężczyzna będzie zadowolony z takiego prezentu. Zestaw świąteczny od marki Ochnik, czyli tutaj będzie czapka i szalik, już Wam pokazuję, ale chcę zwrócić Wam uwagę na ładne opakowanie, w którym przychodzi i wystarczy w zasadzie, że przewiążecie sobie jakąś czerwoną wstążką I macie prezent gotowy, nie musicie już go pakować. W środku zestaw pasujący do siebie, czapka i szalik w takim granatowym odcieniu z czerwonymi elementami. Tutaj jest taki szaro-beżowy, nie wiem, co to jest za zwierzę, jakiś niedźwiedź chyba. Do mojego taty w tym roku powędruje torba na laptopa. Bardzo fajna, wysokiej jakości wykonana. To jest właśnie też marka OCHNIK. Tam znajdziecie galanterię damską i męską. Dla mamy, taty, babci, dziadka, siostry. W zasadzie możecie obkupić wszystkich na jednej stronie. I to jest torba, która mam nadzieję, że uporządkuje trochę i skłoni do porządków mojego taty w dokumentach, ponieważ ma tutaj bardzo dużo takich przegródek. Myślę, że jak będzie się do niej przenosił, to sobie wszystko jeszcze raz na spokojnie poukłada. Tutaj jest jeszcze taka fajna przegródka z tyłu na zatrzask, żeby można było szybko sięgnąć. Nawet można na szybko jakieś klucze czy telefon wrzucić. Ale w środku jest przegródka osobna, taka mniejsza na właśnie i klucze, i na przykład telefon, portfel. Jest też miejsce na długopis. Duża przegródka na laptopa, tutaj zamykana na jakieś takie cenniejsze rzeczy. I dołączony jest również bardzo ładny pasek, więc torbę można też przewiesić sobie przez ramię. Zależy, jak kto woli nosić. Mija już powoli mnie wzywa, ale próbujmy przeciągnąć, może się uda. Zaraz będzie przerwa na karmienie. Mój teść z kolei jest fanem herbaty. Zawsze, nieważne czy jest 30 stopni, 40, upał, jak nie wiem, czy minus 15, on zawsze się napije chętnie herbatki, więc do niego wędruje taka herbatka. To jest akurat herbatka o nazwie Spokój. Ponieważ tutaj w pierwszym składniku jest melisa, kwiat bzu, szyszki chmielu, hibiskus i tym podobne. To jest herbatka legalne ziółka i ją znajdziecie w Rossmannie. Mam też drugą, ona będzie z kolei dla mojej teściowej, to jest herbatka o nazwie Zdrówko. Także to są fajne prezenty, ładnie już zapakowane, które znajdziecie w Rossmannie. One też naprawdę były w fajnych, przystępnych cenach. Teraz takim płynnym akcentem przejdziemy do kobiet i z kobietami jest już dużo łatwiej, przynajmniej dla mnie. Ja zawsze mam masę pomysłów na prezent. Generalnie uwielbiam obdarowywać swoich bliskich i naprawdę bardzo mnie to cieszy, ale muszę wiedzieć, że te prezenty są trafione. Nie cierpię dawać prezentu, kiedy się zastanawiam, czy on się spodoba, czy się nie spodoba. A zazwyczaj z kobietami mam tak, że wiem, że to będzie to. I tutaj jest naprawdę szerokie pole do popisu, ale zacznę od takiej prostej rzeczy, czyli kubeczek świąteczny. On również został zakupiony w Rossmannie. Są też z tej samej serii filiżanki, ale akurat w moim Rossmannie były niedostępne. Te są przepiękne, zastanawiam się, czy można je myć w zmywarce ze względu na to złotko, ale to będę musiała doczytać, bo nie wiem. Tutaj również, tak jak Wam mówiłam, na przykład kubek I herbatka. To zawsze ucieszy, przynajmniej mnie cieszy. Już nie mówię tutaj o perfumach, biżuterii, kosmetykach, bo to zawsze się sprawdzi i to lubi każda kobieta, tak mi się wydaje przynajmniej. Ale ja powiem o jakichś takich może mniej sztandarowych rzeczach. Kolejną rzeczą, z której wydaje mi się, że ucieszyłaby się każda kobieta, ale musicie też troszeczkę znać już rozmiar i preferencje, to na przykład taki wełniany sweter. Ja tutaj mam sweter, który kupiłam sobie <laughs> dla siebie, od siebie dla siebie. I to jest marka The Clue. To jest 80% wełna jagnięca i 20% poliamid. Sweterek jest dłuższy, taki za pupę, w fajnym beżowym odcieniu, to jest golfik, możecie go połączyć z leginsami. Do tego dokupicie na przykład świąteczne skarpety. Polecam Wam zajrzeć do Calzedonii, bo mają bardzo fajne, właśnie też na przykład kaszmirowe skarpetki. I no to będzie na pewno sprawdzony i fajny prezent. Do takiego prezentu możecie dołączyć na przykład świąteczną świecę zapachową. Polecam Wam te z Bath & Body Works, one bardzo fajnie pachną i długo się ten zapach utrzymuje. Idę karmić i zaraz do Was wracam. Oprócz takich zestawów gotowych, prezentowych, które znajdziecie na stronie Ochnik, możecie też sobie sami skompletować zestaw. Tutaj na przykład pokażę Wam piękną czapkę z pomponem i do tego wełniany, stuprocentowo wełniany szalik. Moja siostra na przykład byłaby zachwycona takim prezentem, ale myślę, że też babcia, mama. W zasadzie to jest prezent dla każdego. Świetna jakość. I oczywiście beże, czyli to, co ja ostatnio lubię najbardziej. Ten beżowy sweterek też się świetnie komponuje. No tutaj możecie szaleć z tymi kombinacjami. Herbatka świąteczna, kakao. Naprawdę, no można szaleć, można szaleć. Z kobietami jest dużo, dużo łatwiej. I to jest rzecz, która myślę, że trafi do serc wielu z Was. Zobaczcie, taki piękny portfel na złotym łańcuszku w kolorze beżowo-szarym. Już Wam pokazuję tutaj na zbliżeniu. W środku miejsce na karty, na grubsze pieniążki oraz na drobne. Sama bym się ucieszyła z takiego prezentu i teraz nawet do tego mojego outfitu super by się prezentował taki portfel na łańcuszku. Ten portfel na łańcuszku zdecydowanie skradł moje serce, ale dla fanów klasyki jeszcze tutaj chciałam Wam pokazać, jest taki portfel, a w zasadzie bardziej card holder do przechowywania kart, bardzo malutki, minimalistyczny, klasyczny w kolorze czarnym, skórzany portfelik, który będzie fajnie pasował do jakiejś małej torebki. I również portfel skórzany, skóra naturalna, ale bardzo właśnie taki klasyczny, natomiast większy od tego, który Wam przed chwilą pokazywałam. Tutaj macie już miejsce na monety i na wiele, wiele różnych kart, bardzo dużo przegródek, więc to będzie też fajny prezent dla fanów klasyki. I kolejny klasyk to skórzany pasek ze złotą klamrą.
Jeszcze pomyślałam, że fajnym prezentem na przykład może być bilet na koncert świąteczny u nas w Krakowie na przykład. Teraz chyba 17 grudnia, o ile się nie mylę, jest super koncert świąteczny, w którym wystąpi m.in. Justyna Steczkowska, Kuba Badach, Andrzej Piaseczny, nie pamiętam kto jeszcze. Ja niestety się nie mogę na taki koncert jeszcze wybrać, ale gdybym miała teraz inną sytuację, nie byłabym z noworodkiem w domu, to na pewno chciałabym na takim koncercie się znaleźć. Tutaj też można naprawdę fajny prezent w takiej formie dostać, ubrać to w taką ładną kopertę z kartką, z jakąś tam notką od Was i macie prezent gotowy. Ja lubię też dołożyć takie mniejsze drobnostki do prezentu, aby go tak fajnie dopełnić. I na przykład tutaj kupiłam takie drewniane ozdoby w Rossmannie i to dorzucę do któregoś z prezentów. Tutaj mam też taką fajną łyżkę świąteczną z reniferem. To jest akurat z Sinsaya rzecz. Fajny zestaw również z Sinsaya do cupcake'ów. To kosztowało jakieś grosze, 6 zł i też fajny taki dodatek. Wybaczcie mi, ale kontynuuję z Miją na rękach, ponieważ no nie bardzo nam idzie odłożenie do łóżeczka. Tutaj też mam takiego Mikołaja z Duki, też dorzucę do jakiegoś prezentu. I <laughs> coś, co mnie urzekło, na stronie Sinsaya zobaczyłam i stwierdziłam, że muszę to kupić. Dyzia możecie znać z mojego Instagrama, gdzieś tam się przewijał i <laughs> kupiłam mu taką opaskę, kosztowała 9,99. Nie wiem, czy będzie miał ochotę ją założyć, ale dorzuciłam do koszyka. Na pewno fajnym i sprawdzonym prezentem będą również skórzane rękawiczki, zarówno dla mężczyzny i dla kobiety jest to fajny prezent. Ja tutaj mam jedne dla mojego taty, drugie dla mojej mamy i są naprawdę fajnie wykonane, porządne, skórzane. Myślę, że będą służyły na lata. Jeśli chodzi o dzieciaczki, tutaj wydaje mi się, że sprawa też jest prosta, łatwo zadowolić każdego malucha. Najfajniejszym prezentem moim zdaniem są Lego, Lego Duplo. Tutaj mam zestaw Lego Duplo Pociągi. Nasz synek dostał go teraz na Mikołaja i codziennie jest zabawa. Ten zestaw jest naprawdę świetny i możecie go sobie jeszcze upgrade'ować, coś tam dokupić i macie więcej tych torów. Ten zestaw Lego Duplo też Wam polecam dla fanów samochodów. Bardzo fajna sprawa. To jest dla dzieci 2+, więc też takie no, dzieciaczki w wieku mojego syna. Tutaj mam też Lego, ale dla takiego starszaka, czyli 7+ i to jest Lego Harry Potter. Z tej serii Harry'ego Pottera jest naprawdę duży wybór. Ja akurat tutaj Kupiłam Spotkanie z Voldemortem, więc mam nadzieję, że się spodoba. To jest prezent dla chrześniaka mojego męża i on właśnie sobie zażyczył taki prezent, więc się cieszę, bo dostanie coś, co na pewno mu się przyda i spodoba. Fajnym prezentem również będzie gra. Tutaj mam grę Wsiąść do pociągu. To jest wersja Londyn i ta gra jest od 8 lat. My mamy tą grę w tej takiej standardowej wersji. To może być równie dobrze dla dorosłego prezent, nie tylko dla dziecka. My mamy tą wersję taką podstawową i jest świetna. Co prawda do tej gry trzeba się wiadomo skupić, ale naprawdę polecam Wam. Tutaj mam jeszcze dla jednej z dziewczynek taką fajną, świąteczną piżamkę z reniferem, to jest Sinsay. Do tego tutaj mam jeszcze fajne spineczki i gumki w kolorze właśnie tej piżamy. Dodatkowo fajne rzeczy znajdziecie dla dzieci również w Tigerze. Akurat ta książeczka jest z Auchan, taka kolorowanka, ale z Tigera mam pisaki. To jest też fajny zestaw, kupić jakąś kolorowankę i pisaki. To nie muszą być zawsze jakieś ogromne prezenty i drogie, to mogą być takie drobnostki, a zawsze dziecko się ucieszy, a kosztuje to naprawdę kilka złotych. Takie puzzle również z Tigera. Tiger ma naprawdę przystępne ceny, jeśli chodzi o takie drobnostki. Mija znowu tutaj z nami na filmie, ale niestety dziewczyna nie chce leżeć w łóżeczku. Fajnie jest dorzucić też do prezentu dla dziecka jakieś zdrowe przekąski. W Rossmannie znajdziecie ich mnóstwo. Tu jest jakiś taki zdrowy lizak bez cukru. Tutaj mam też takie fajne ciasteczka pszenne, bioherbatniki, mini jungle. Alex z kolei w tym roku na święta dostanie jeden większy prezent, na który się składaliśmy. On już wspominał o tym w liście do Mikołaja, ale ja stwierdziłam, że bez przesady już tych prezentów będzie za dużo i trzeba to podzielić, więc teraz dostanie, on chciał domek z ludzikami. Taki domek kupiliśmy z Little Dutch. My mamy bardzo dużo zabawek z tej firmy, one są porządne, drewniane, no i właśnie taki domek on dostanie. Ja jestem fanką też książeczek, więc do każdego prezentu dorzuciłabym jakąś fajną książkę dla dziecka. Tutaj mam dla Was kilka świątecznych propozycji. Jano i Vito, Zapach świąt. Tutaj jak otworzycie, niestety mam jedną rękę, ale postaram się Wam pokazać. W środku macie choinkę, jak potrzecie ją nadgarstkiem ręką, to wydobywa się zapach właśnie choinki, więc super sprawa. Kolejna pozycja to Jadzia Pętelka piecze pierniki. To są polecenia zresztą Wasze, które ja kupiłam, pytałam Was na Instagramie i Wy polecałyście te książeczki. Mega bombkowy hotel gwiazdkowy, kolejna pozycja świąteczna. To są takie książeczki właśnie dla dzieci w wieku mojego synka, czyli Prawie 2,5 roku. Teraz jeszcze dostał właśnie taką książeczkę Idą Święta, Kicia Kocia z okienkami, też bardzo fajna, także też Wam polecam. Jeśli chodzi o córeczkę mojej siostry, to ona właśnie ostatnio ma fazę na te myszki Maileg, więc ma ich już troszeczkę. I ja zapytałam po prostu wprost mojej siostry, co myśli, żeby się jej przydało, ponieważ ona tam kompletuje sobie domek. I kupiłam jej taki wózeczek dla myszek, już Wam pokażę. Proszę bardzo, tak wygląda. Możecie też pokupować fajne właśnie zestawy z tych myszek, są też takie fajne świąteczne zestawy, no i tutaj jest taki bujaczek. I tutaj mam też takie gumowe tory samochodowe dla synka mojej siostry. Swoją drogą myślę, że Alex też by się z takiego prezentu ucieszył, więc może na jakąś najbliższą, kolejną okazję też coś takiego dla niego kupię, bo to jest naprawdę świetne. To są takie puzzle, możecie sobie budować tą drogę jak chcecie i później, wiecie, jest zabawa samochodami. Na stronie internetowej marki OCHNIK aktualnie znajdują się fajne rabaty, także zajrzyjcie koniecznie. Nie mówię tylko o prezentach świątecznych, ale ogólnie myślę, że warto tam zajrzeć, jeśli chcecie kogoś obdarować, czy nawet sobie kupić jakiś fajny, porządny produkt. I tak, ja się z Wami żegnam w tym filmie. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. Ja Was serdecznie zachęcam do oglądania dalszych filmów, bo vlogmasy teraz będą na tapecie cały czas. Buziaki, całuję Was serdecznie, pa pa!